Cześć, Filip Lewandowski, a ze mną Roger Salla. Miło Cię poznać.
Hej, siemanko.
Cześć. Gratuluję wygranej walki na High League 6. Oczywiście oglądałem ten pojedynek. No jak ty byś go podsumował już na chłodno, na te kilka dni po tym starciu?
Wiesz co, emocje już wiadomo trochę opadają, dalej mnie to trzyma, dalej dostaję tyle wiadomości, jak kogoś, który wchodzę do klubu czy coś, cały czas ktoś podchodzi, gratuluje, więc gdzieś tam cały czas podtrzymuję te takie pozytywne emocje. Jak oceniam walkę? Wiesz co? Stresowałem się naprawdę cały dzień przed walką. Dzień przed walką, jak jechaliśmy na halę, się stresowałem. W szatni się stresowałem, a tak godzinę przed, jak już zaczęła się rozgrzewka, trochę mnie puściło, ale dalej czułem takie napięcie, ale w momencie, kiedy stanąłem już przed kurtynami, żeby wyjść, puściło mnie kompletnie wszystko. Byłem w ogóle, aż chciałem wyjść do tego oktagonu i pokazać, co potrafię. Co do walki samej w sobie jestem prawie w 100% zadowolony. Jedyne co, nie, ale też mówiłem, że nie do końca czułem dystans, jeżeli chodzi o ręce, bo nogę obkopowałem, jakby łydkę bardzo dobrze. To ćwiczyliśmy przez cały czas i to naprawdę dobrze wychodziło i to w sumie zrobiło całą walkę, bo po prostu on potem już miał tak obolałą tą nogę, że troszeczkę zapomniał o gardzie, kiedy go już po to po prostu trafiłem prawym. A tak to jestem mega zadowolony, jeżeli chodzi o wydolność i tak dalej, naprawdę super.
Jaki to jest stres, bo dużo o nim mówiłeś, jaki to jest rodzaj stresu? Czułeś kiedyś coś takiego? Bo wiesz, każdy zawodnik mówi, że to jest takie specyficzne uczucie tuż przed pojedynkiem.
Tak, wiesz co, jakby całe życie jestem związany ze sportem, gdzieś tam też ten profesjonalny sport uprawiałem, jeżeli chodzi o piłkę. I tam stres był, ale to nie jest do porównania, bo tam mimo wszystko wychodzi 11 osób. Jak ty zagrasz źle, to zawsze masz jeszcze 10 innych, którzy ci pomogą. A tutaj jest prawda jest taka, że wychodzisz sam, nikt ci nie pomoże. I albo dostaniesz lanie, albo wygrasz, ale na sam koniec rzeczywiście jesteś tam sam i po prostu tutaj ten dodatkowy stres jest taki, że bardzo dużo osób mi pisało, że musisz wygrać, że coś tam, bo ludzie, którzy się nie znają na tym sporcie, popatrzyli na przykład na Mateusza i powiedzieli, a to dziecko jest. Po pierwsze, on jest 2 lata tylko młodszy ode mnie. Po drugie, on już walczył raz i to całkiem nieźle się pokazał ze swojej pierwszej walce. Po trzecie, on za to nic nie może, że powiedzmy ma ten taki baby face, jakby i ludzie, którzy po prostu na niego popatrzyli i powiedzieli, a ja, że po prostu mam budowę, jaką mam, mówi, a to co to jest? Tutaj sylwetka nie walczy, tu po prostu zmierzasz się z gościem, który chce ci głowę urwać. I to był taki dodatkowy stres, że wiele osób po prostu mu ujmowało. I mówię, a co, jak ty z nim przegrasz, to co to będzie w ogóle, że to jest niemożliwe. Więc tutaj był ten dodatkowy stres. Potem jakby dostałem informację, że po prostu bardzo dużo osób też na mnie stawia. Gdzieś tam dużo znajomych zaczęło mi pisać, że obstawiało tyle i tyle i po prostu ten stres gdzieś rósł. I ta presja taka się robiła, że co będzie, Boże, jak przegram i moi znajomi przegrają jakieś tam pieniądze, więc Ten stres naprawdę był olbrzymi, jak naprawdę starałem się nie pokazywać tego, ale stres był ogromny, może i bardziej ta presja taka, że po prostu każdy ujmował mojemu przeciwnikowi, tylko ja i mój team i wiadomo tutaj ludzie z Unika, którzy wiedzieli, że Mateusz umie się bić i potrafi się bić, bardzo ładnie kopie. Zresztą było widać na walce, że cały czas mnie kopał z każdej strony. I naprawdę niektóre jego kopnięcia to nawet nie były widoczne, bo on naprawdę się odchylał, nagle kopał nie wiadomo skąd. Raz mnie trafił w wątrobie, mnie przytkało, się przestraszyłem trochę. I to też było takie, że ja go trafiłem, on się odchylił, ja chciałem ruszyć na niego, otworzyłem trochę prawą rękę i dostałem to kopnięcie, się przestraszyłem. Mówię, Boże, dobrze, że nie mocniej, bo bym pewnie siadł tam. Więc tutaj właśnie, tutaj moim zdaniem była ta taka największa presja i ten stres.
Ty masz background sportowy, mówiłeś o tym przed chwilą. Myślisz, że gdyby nie to, to pokazałbyś się w ten sposób, też zwalczyłbyś ten stres, bo moim zdaniem jak się wchodzi do klatki, to trzeba jednak mieć, trzeba coś wcześniej trenować, może tak.
Zdecydowanie, ja uważam, że albo jeżeli nie masz tego backgroundu, to na pewno taki sportowy psycholog jest potrzebny. W moim przypadku, jak grałem kiedyś w piłkę, to miałem sportowego psychologa, który po prostu na niektóre rzeczy uczulał. I tu nawet to nie ma żadnego wstydu się przyznać do tego, że się pracowało z psychologiem, bo uważam, że to jest w dzisiejszych czasach już powinna być jakaś tam norma. Świat się zmienia. Ja do tej walki nie potrzebowałem pomocy psychologa. Miałem tutaj trenera Szyszkę, który był moim trenerem i też psychologiem i naprawdę mnie fenomenalnie przygotował do tej walki pod względem takim psychicznym, mentalnym. Dużo rozmawialiśmy przed tą walką, po każdym treningu były jakieś tam rozmowy, on mi tłumaczył, co ja będę odczuwał. Wiadomo, Radek Paczuski, który jest kozakiem, mi tłumaczył, co to będzie, jak ja wejdę do tej klatki, że to, że jestem teraz przygotowany tlenowo, bo byłem fenomenalnie przygotowany tlenowo, to on mi powiedział, zrozum, jak wejdziesz do tej klatki, 30% mniej tlenu masz od razu, po prostu, bo stres, kortyzol, wszystko wybija i ty to poczujesz i się przestraszysz, tylko spokojna głowa, jak poczujesz, że schodzi ci, że nie masz tlenu, zrób dwa kroki wstecz, weź dwa głębokie oddechy, wracaj. I to próbowałem robić. Wiadomo, że straciłem trochę ten tlen w momencie, kiedy zacząłem na niego już jego bić i usłyszałem sędziego Jarosza, który powiedział broń się. I wiadomo, to jest ta lampka, że już jestem blisko i po prostu to już była przytkana przepona i po prostu już biłem, biłem, biłem i czekałem tylko, żeby ten, no ale tak to rzeczywiście mega, mega przeżycie, nie?
Sprawdziłeś się, wygrałeś bardzo fajnie przed czasem. Myślę, że tak byś sobie mógł wymarzyć ten debiut, tak go sobie wymarzyłeś. No to teraz pytanie, co dalej, bo zakładam, że zostajesz w tej grze.
Zostaję w tej grze. Dostałem mega pozytywny feedback od wielu, wielu zawodowców, co tam jakby trenerów, którzy się już kręcą w tym świecie freak fightowym i trenują tych freaków, że po prostu podeszli do mnie i powiedzieli, że są pozytywnie zaskoczeni, że słyszeli, że trenuję, ale nie byli jakby przygotowani na to, że aż z tak fajnej strony się pokazuje i się mnie pytali, czy to rzeczywiście była moja pierwsza walka. Ja mówię, to było wszystko pierwszy raz, więc też mega miło z ich strony, że podeszli do mnie i mi przekazali takie informacje. Tak, zostaję w tym świecie, dostałem już pozytywny feedback też od strony federacji. Chyba w tym tygodniu nawet się jeszcze z nimi będę widział, żeby dogadywać następne plany.
To zdradź, z kim byś chciał zawalczyć, kto tam jest na horyzoncie w takim razie.
Wiesz co, jakby mi jest, naprawdę muszę szczerze przyznać, jest mi to obojętne, z kim bym zawalczył. Wiadomo, chciałbym zrobić tą walkę jeszcze z Sekwentu, która była podpisana i miała być teraz. Chciałbym ją zrobić. Nie wiem, czy teraz po tej walce tym bardziej będzie chciał ze mną zawalczyć, bo już przed walką mówił, że nagle nie chce, więc nie wiem, co teraz powie. Jest jedna osoba, z którą miałem walczyć na High 5, ale on przeszedł do innej federacji. Nie mogę mówić nazwiska, bo dostałem zakaz, ale z nim chciałbym się też zmierzyć. Też nie do końca wiem, czy będzie <laughs> chciał teraz to zrobić.
Okay.
I co, jakby tam widziałem w komentarzach, jakby dużo osób mnie łączyło z paroma osobami. Ja naprawdę jestem otwarty na różne propozycje wszelkiego rodzaju, ale do zawodowca jeszcze to nie ten czas, więc na pewno nie do zawodowca.
No, gala była w ten weekend, ty już jesteś, nie wiem czy na treningu wprawdzie, ale jesteśmy w Uniku, musimy zdradzić. To kiedy wracasz do treningów i o to trenowanie chciałem zapytać, gdzie się czujesz lepiej, w stójce, w parterze, co wolisz, jak to wygląda?
Jestem w Uniku, bo moja żona teraz ma trening z Radkiem Paczuskim, bo się przygotowuje do kampanii swojej. Ja jeszcze nie trenuję, to akurat dostałem nakaz od trenerów swoich, że mam odpoczywać. Tym bardziej, że kopałem strasznie dużo tą łydkę i trochę mam spuchniętą stopę. Już mi trochę zeszła spuchlizna, ale troszeczkę zostało jeszcze, więc to też dobre dla mnie, bo ja naprawdę, uwierzcie mi, zarzynałem się przez ostatnie tam prawie 3 miesiące tutaj na tej sali. Byłem codziennie po 2 razy, 10 tych treningów tygodniowo robiłem, bo naprawdę wziąłem się za to jak profesjonalista, nie że jestem, tylko po prostu jak zawodowiec trenowałem. Więc trochę też psychicznie muszę odpocząć od tego miejsca, <laughs> mimo że tu jestem, ale fajnie jest przyjść, pogadać sobie z ludźmi, cały czas ktoś podchodzi, gratuluje, to mega miłe, usiąść sobie w kawiarni, zjeść co się chce i nie zarzynać się tam z tym masochistą, co tam też jest właśnie na tej sali, trenerem Szyszką. Wiesz co, bardzo możliwe, że już wrócę, nawet już w tym tygodniu, jeżeli dostanę znak, że będzie ta gala przyszła i już na niej mam walczyć, więc na pewno wrócę od razu do treningów. Jeżeli nie, to zrobię sobie jeszcze przerwę dłuższą, zajmę się innym, trochę jakąś siłownię zrobię, ale na pewno wrócę już w przyszłym tygodniu na salę. Na pewno nie w takim tempie, wtedy jakieś pojedyncze treningi będę robił, a jak już się dowiem, że mam walczyć na przyszłej gali, to na pewno się biorę do roboty od razu.
Każdy mówi, że trener Szyszka to jest masochista, o co chodzi?
To jest Wiesz co, <laughs> jakby ci to tak najdelikatniej wytłumaczyć. Wiadomo, on też trenuje Roberta Karasia i on bardzo często porównuje treningi do Roberta Karasia, ale Robert Karaś to też zrobił. Ja mówię, trener, nie porównuj mnie do tego Robocopa, bo to jest już w ogóle inny, to jest człowiek z innej planety, naprawdę.
No to jest prawda, tak.
Ja widziałem, co on robi na tych treningach. Wy wszyscy widzieliście, co on zrobił na tym Ironmanie, gdyby nie operacja, którą miał tydzień przed zawodami, ze szwami on biegał, to on tam, ile miał tam 200 kilometrów przewagi na drugim, to przecież to jest chore, to jest naprawdę nie do pomyślenia, więc nie ma co się tu porównywać z Robertem Karasiem. On po prostu, trener Szyszka jest taki, że on chce cię tu złamać. I on mnie złamał w pewnym momencie na treningu, gdzie ja po prostu wymiotowałem łzy w oczach i mówię, że ja już nie jestem w stanie trener dalej robić. Naprawdę jestem wykończony. I od tego zaczęliśmy budować na nowo i rzeczywiście mi się zmienił cały mindset. To jest cały trener Szyszka, on nie odpuszczał mi ani razu. Tłamczył mnie na tych treningach, naprawdę, uwierzcie mi, w tym parterze, co on mi robił. Ale przez to moim zdaniem też wyszedłem do tej walki, jak wyszedłem z taką chłodną głową, przygotowany, wiedząc, że po prostu się przygotowałem jak najlepiej to jest możliwe. Tyle, ale to jest naprawdę masochista, ale to jest takie love-hate story, ja go kocham i nienawidzę w tym samym momencie.
Jak Karolina zniosła twoją walkę?
Wiesz co, ona cały czas mi mówiła, że ona się w ogóle nie stresuje, że jest wszystko dobrze, że widzi, jak naprawdę włożyłem swoje serce w to, ale jak już siedzieliśmy w szatni, ona była tam do 19 ze mną, potem chciałem już po prostu zostać z chłopakami, żeby mnie nastawili powiedzmy bardzo bojowo. To już widziałem, że tak troszeczkę jak na szpilkach chodziła, ale nie chciała mi tego pokazać, ale potem słyszałem już od chłopaków, co tam czekali na widowni z nią, że ona po prostu już się stresowała bardzo. Nic dziwnego w sumie, no bo ja wiem, jak ja reaguję, jak moi bliscy walczą i ja, jak Radek walczy, to we mnie w ogóle jakiś demon wstępuje, jak już te filmiki krążą w sieci, jak ja tymi barierkami rzucam, jak Radek wygrywa, więc to jest ogromny stres. Ale myślę, że widać było też na filmikach, jak wygrałem, jaka szczęśliwa była, że mi się udało, więc bardzo mi pomagała w tych przygotowaniach. Teraz czas, żebym ja jej trochę pomógł, ją odciążył przed jej kampanią, a później pewnie wracamy do moich treningów.
Takim zwycięzcą, jednym z największych gali High League 6 był Marcin Dubiel, człowiek, z którym na co dzień trenujecie, też podopieczny trenera Szyszki. No jak dla waszego teamu to jego zwycięstwo smakuje, bo uważam, że naprawdę to była kapitalna walka.
Fenomenalna. Ja jeszcze chwilę przed walką w ogóle chyba jest jakiś filmik widziałem, jak ja podszedłem do niego i mu powiedziałem, ty to wygrasz, i to wygrasz w pierwszej rundzie, skup się na tym, co robiliśmy przez ten cały okres, co robiłeś przez cały ten okres. My wierzyliśmy, my wiedzieliśmy, co on jest w stanie zrobić. On po prostu jest bardzo charakterny, już nie pokazał to już nie raz na tych walkach, gdzie po prostu <laughs> powiedzmy jest niezniszczalny, jak to zawsze mówimy. Dla naszego teamu to bardzo udany, udany, udany weekend.
Michał Cichy nie pokazał się może z najlepszej strony, ale będzie miał jeszcze okazję. Mam nadzieję, żeby to poprawić, ale Paweł pokazał się też z kapitalnej strony. Plan wykonał on naprawdę w 100%, bo tam wszyscy teraz trochę niefajne, że wszyscy gadają tylko o kontuzji Denisa, a nikt nie mówi o Pawle, który plan był taki, jaki był, żeby miał wyjść, dać mu wystrzelić, Denisowi się wystrzelić. To on nic nie oberwał, raz go smyrnął przed nosem i to było jedyne, co Paweł oberwał, wszystko fajnie na gardę wyłapywał w momencie, kiedy widać było, że Denis traci tlen i traci też powiedzmy taką wiarę w to, że może to wygrać, że po prostu Paweł go złamał i zaczął go naprawdę obijać i jeden hak pięknie wszedł już mu i mi się wydaje, że po prostu Denis to poczuł i mu się włączyło, nie wiem już co mu się włączyło, ale to już zostawię może dla siebie. No i potem wiadomo, Marcin, wisienka na torcie dla naszego teamu, wygrał z Paszą, który każdy po prostu go skreślał Marcina praktycznie, że Pasza to jest zabijaka i tak dalej. Nie ujmując oczywiście Paszy, bo Pasza to bardzo fajny człowiek, miałem przyjemność z nim pogadać trochę przed galą. Bardzo, bardzo miły, bardzo miły gość, życzę mu jak najlepiej. Wiadomo, że w tej walce kibicowałem mojemu przyjacielowi i mega się cieszę, że mu się to udało, bo to naprawdę też pewnie wzmocni jego charakter jeszcze bardziej.
Już niebawem, bo za miesiąc równo, albo nawet mniej, trener Szyszka wychodzi do swojej walki. Będziecie mu kibicować?
Równo miesiąc dzisiaj.
Równo miesiąc, tak.
Równo miesiąc wychodzi trener do swojej drugiej walki profesjonalnej, więc serdecznie was zapraszam. My tam będziemy na pewno na miejscu mu kibicować. Ja też ze swojej strony na pewno dam z siebie wszystko, żeby mu pomóc jak najbardziej. Chłopaki tutaj, co są na sali, będą go dociążać. Ja nie mam takiej umiejętności, żeby dociążać trenera Szyszkę, ale będę go wspierał mentalnie. Wierzę w niego. On naprawdę zapierdziela na tej sali też cały czas. Nie to, że prowadzi z nami treningi i z nami nie to, że siedzi obok, jak nieco inni trenerzy i sobie coś tam mówią, już nie będę mówił kto, wszyscy wiedzą kto. Tylko on naprawdę przychodzi na każdy trening i się szarpie z nami i to 10 godzin czasami dziennie i to z rzędu robi te, no nie wiem jak on to robi, bo ja jak jedną godzinę się szarpię, to mam ręce flaki, a on to robi naprawdę przez parę dobrych godzin.
Dojeżdżając z Łodzi jeszcze zaznaczę. Tutaj codziennie do Warszawy.
Dojeżdżając codziennie z Łodzi, a ja codziennie z trenerem Szyszką mieliśmy pierwszy trening o 8:30, czyli on wstaje o 4 rano codziennie, żeby przyjechać tutaj i zrobić wszystkie treningi. On będzie gotowy. To mentalnie jest naprawdę widać, bo widzę, jak on nas przygotowuje mentalnie, więc on będzie na to gotowy. Jestem przekonany, że on wygra tą swoją walkę.
Miło cię było poznać. Dzięki za rozmowę. Gratulacje raz jeszcze.
Dziękuję bardzo, miło Ciebie poznać i wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Dziękuję.